Zainspirowany setkiem fanartów z Minecrafta postanowiłem nagrać dla was odcinek, wybierając jednocześnie te najlepsze, przedstawiające moby z naszej gry widziane z nieco innej strony. Zapewne nie jeden z was miał w wyobraźni obraz, jak mógłby wyglądać na przykład Ghast czy Wither w realistycznym wydaniu. Nowych widzów tradycyjnie zapraszam do subskrypcji, zostawcie również łapencję w górę i koniecznie napiszcie komentarz, która grafika szczególnie przypadła wam do gustu. I uwaga, niektóre prace mogą być przerażające, więc jeśli jesteś młodszym widzem, proszę nie oglądaj tego materiału. W takim razie lecimy! No dobrze, na początku mojej listy pojawił się zombie, czyli bardzo charakterystyczny mob dla tej gry. I uwaga, za chwilę zobaczymy go w troszeczkę innym wydaniu. 3, 2, 1. Ha! No właśnie, bardzo przerażająca praca, przerażająca kreatura. I praca jest autorstwa BurMak. Możecie wejść na jego stronę internetową w opisie, ma naprawdę doskonałe prace. No i teraz jak to mogłoby wyglądać w takim właśnie bardziej realistycznym wydaniu? No jak widzimy, zombie jest ubrany tak, jak być powinien. Nadal jest taki sześcienny, kwadratowy, kanciasty. W tle mamy jeszcze inne zombiaki, które idą w naszym kierunku, w stronę obserwatora. No to wygląda naprawdę genialnie i niesamowicie podoba mi się ta praca. Co o tej pracy sądzicie? Napiszcie w komentarzu. Tymczasem lecimy do kolejnego moba. No dobrze, słuchajcie, przechodzimy do kolejnego moba, którym jest Enderman, który wśród wielu graczy zapewne wywołuje pewien mały niepokój. Jak będzie on wyglądał w innym wydaniu, bardziej realistycznym? Uwaga, 3, 2, 1. No tak, mamy kolejną pracę, kolejny fanart. Jak widzimy, mamy tutaj Endermana w jakiejś jaskini, trzymający prawdopodobnie blok kamienia. No ten fanart jest najstraszniejszy z tych wszystkich, które wam teraz zaprezentuję z Endermanem, gdyż ta postać jest bardzo taka koścista, ma takie cienkie nogi, cienkie ramiona, długie ręce. No to wygląda jak żywy szkielet. Wygląda to naprawdę przerażająco i nie chciał spotkać bym takiej kreatury w rzeczywistości. Ale pamiętajcie, potworów nie ma, więc nie ma się czego bać. Lecimy do kolejnego fanartu z Endermanem i tutaj mamy go w troszeczkę innym stylu narysowanym. Jest on taki bardziej umieśniony. Nadal ma długie ręce. Nie wiem, czy przypomina mi to Endermana, jednak chciałem wam to zaprezentować, bo może niektórym z was właśnie ta grafika się spodoba. Na pierwszym planie prawdopodobnie mamy tutaj Steve'a trzymającego miecz i prawdopodobnie za chwilę zmierzy się z Endermanem. No to wygląda naprawdę kozacko w wersji Minecraft, w epickiej wersji, że tak powiem.
No cóż, kozak. Lecimy do kolejnej pracy i tutaj oczywiście również Enderman. Znowu autorstwa BurMak. Możecie wejść na tą stronę, pamiętajcie. I praca ta jest najlepsza chyba, jaką znalazłem z Endermanem. Jest ona genialna, gra świateł świetna, cała postać świetnie wykonana, chociaż do Endermana chyba troszeczkę wydaje mi się niepodobna. Przeważnie przez tą całą posturę ciała i ta twarz jest taka okrągła z tego co widzę. Ale naprawdę praca zasługuje tutaj na jakiś medal. Ogólnie Enderman trzymający blok Dirta, w tle jeszcze inne Endermany. Kozacki klimat, kozacka grafika. Pamiętajcie o napisaniu komentarza, która grafika według was jest najlepsza. Tymczasem lecimy do kolejnego moba. No dobrze, przechodzimy do kolejnego niepokojącego moba, którym jest Ghast. Chyba przeważnie niepokojący przez te dźwięki, które wydaje, ale jak mógłby wyglądać w bardziej realistycznym wydaniu? Uwaga, 3, 2, 1. I oto pierwsza grafika, którą chciałbym wam przedstawić, która przedstawia Ghasta bardzo podobnego do tego, który rzeczywiście występuje w Minecrafcie. Mamy tutaj również te odnóża i tak samo, taką samą praktycznie twarz. Mamy tutaj również otwarte usta, no i te oczy, ale tak czy inaczej wygląda to przerażająco. Co to w ogóle jest? Gdybym nie grał w Minecrafta, to naprawdę bym był zaskoczony tą grafiką. Ale tak czy inaczej jestem zaskoczony, bo to jest dość niecodzienne oglądać minecraftowe moby właśnie w takim, a nie innym wyglądzie. Dobrze, lecimy do kolejnej propozycji Ghasta i uwaga, ciach! No tak. Tutaj mamy grafikę użytkownika Kagato i jest to Ghast, który jak widzicie ma jakieś takie dziwne odnóża, przypominające również macki, które są na tych odnóżach. Ghast jest cały okrągły i wygląda to jak latająca rzeczywiście prawdziwa czaszka, bo tak naprawdę dopiero teraz skojarzyłem, że Ghast to taka latająca czaszka w Minecrafcie. I mamy również tutaj Fireball, którym strzela ten Ghast. Również genialna praca, podziwiam twórców, którzy w taki, a nie inny sposób postrzegają chociażby grę. To jest naprawdę coś epickiego. Przechodzimy do ostatniej propozycji. I to jest również praca BurMak. Kurde, genialne to jest. Pobierałem to tak szybko, że nawet nie przyjrzałem się temu, ale to jest po prostu epickie. No zobaczcie, jak to wygląda. Boże, to jest zdecydowanie najstraszniejsze wydanie Ghasta chyba, jakie mógłbym znaleźć. Aj, te macki, ta twarz, no to wygląda naprawdę świetnie. Jeszcze widać, że tam we wnętrzu tego Ghasta płonie ogień, bo te kule jednak płoną, które wystrzeliwuje. Jeszcze te zęby. Ja cię kręcę, kozacka sprawa. Naprawdę wielkie propsy dla tego autora. Dimitri BurMak, więc macie również całą nazwę. No dobrze, lecimy z kolejną pracą.
Żelazny golem w Minecrafcie. Jak mógłby wyglądać porównany do rzeczywistości? Zaraz się przekonamy i uwaga, 3, 2, 1. No i proszę bardzo, tak mógłby rzeczywiście wyglądać. Wygląda jak robot z żelaza, bo w sumie tak naprawdę mógłby nim być. Jest on zbudowany całkowicie z żelaza, trzyma jeszcze ten kwiatek i ten nos, zobaczcie, jest to naprawdę świetnie odwzorowane. I rzeczywiście, gdybym miał coś takiego stworzyć, taką grafikę, to ten mój golem wyglądałby bardzo podobnie. Wygląda to naprawdę genialnie, świetnie i ogólnie wielkie propsy dla autora, których oczywiście macie w opisie, więc pamiętajcie o tym. Tak, teraz już nie mam więcej propozycji dla żelaznego golema, ale jeśli chcecie w kolejnych odcinkach, to przygotuję wam tego więcej. Lecimy w takim razie z kolejnym mobem. Kolejny mob to Magma Cube występujący w Netherze. I uwaga, 3, 2, 1. Po raz kolejny grafika użytkownika Kagato. No i teraz tak naprawdę mamy tutaj kubkę tak jakby rozżarzonych kamieni, albo cała to jest lawa po prostu, magma, no i oczy, więc tak naprawdę ta grafika jest jedna z takich przeciętnych albo bez większego pomysłu. Więc tak naprawdę również propsuję oczywiście autora, ale ta grafika nie należy do najciekawszych ze wszystkich, które wam przedstawiłem i które zaraz wam zaprezentuję, jednak chciałem po prostu, żeby znalazło się tutaj większość mobów, choć i tak nie przedstawię wam w tym odcinku wszystkich. Może w kolejnym, jeśli będziecie chcieli. Tymczasem lecimy do kolejnego moba. Pigman. Pigman w Minecrafcie jest jednym z tych szalonych pomysłów, bo kto by wpadł na to, żeby stworzyć moba, który będzie jednocześnie chodzącą świnią, troszkę obdartą ze skóry. No cóż, nawet jeśli w Minecrafcie są to tylko piksele, może nie zdajemy sobie z tego sprawy, jak to mogłoby wyglądać w rzeczywistości. I uwaga, 3, 2, 1. No tak, jedna z brutalniejszych grafik przedstawiających Pigmana. Jak widzicie, jest ona bardzo dobrze odwzorowana. Mamy po połowie ciała całą świnię, a po lewej stronie mamy widoczne żebra, które również w naszym Minecrafcie w Pigmanie są widoczne. No i oczywiście złoty miecz. Bardzo fajna praca, bardzo mi się podoba. W lewym dolnym rogu macie stronę internetową autora juchkow.com. Możecie sobie wejść i zobaczyć, jak to wygląda, co jeszcze autor tworzył. No i grafika jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze zrobiona. Widać tutaj bardzo wiele detali, wszystko jest świetnie dopracowane. I ogólnie oceniam to naprawdę na 5 z plusem. Grafika jest kozacka w bardzo fajnym stylu. Lecimy z kolejnym mobem, albo nie z kolejnym mobem, tylko z kolejną grafiką, przepraszam, również Pigman. I uwaga, lecimy. Okej, tutaj mamy, jak widzicie, taką świnię bardziej rysunkową. Również odsłonięte żebra, złoty miecz.
No i powiem wam szczerze, że ta praca również mi się bardzo podoba, również bardzo dużo pracy zostało w nią włożone, jednak jest to inny styl, więc ciężko byłoby to porównać do pracy poprzedniej, ale tak czy inaczej genialne, genialne, nawet zobaczcie, twarz, mamy również widoczny kawałek czaszki, kozacka grafika, kozackie pomysły, naprawdę świetna sprawa. Okej, lecimy z kolejnym mobem. I uwaga, pewnie niektórzy z was na to czekali. Smok! Jak mógłby wyglądać smok w rzeczywistości? Ale zapewne to już możecie wiedzieć. Mieliśmy smoki chociażby w Skyrimie, czy tam w Hobbicie, w różnych filmach, bajkach i grach. Więc nie będzie to dla was zapewne zaskoczeniem. Ale uwaga, 3, 2, 1. No i proszę, mamy smoka, epickiego smoka. Świetna grafika, jak widzicie kolory kresu są tutaj zachowane. Po lewej stronie znajduje się chyba prawdopodobnie jakiś enderman, po prawej stronie ogromny smok. Grafika jest naprawdę kozacka, nadaje się na tapetę i w życiu bym nie pomyślał, że jest to inspirowane Minecraftem, a tak naprawdę jest, więc świetna grafika, świetna praca. Okej, lecimy z kolejną grafiką ze smokiem i uwaga... Okej, dobra, mamy po raz kolejny smoka, jak widzicie kolory kresu zachowane, fiolet. No i smok wygląda, jakby był wyrenderowany w trójwymiarze, chociaż prawdopodobnie nie jest. Wygląda to dość komiksowo, szczerze mówiąc, i gdyby Minecraft 2 miałby się pojawić i już nie w takiej formie, jaką mamy do czynienia teraz, czyli nie z samych sześcianów złożony, to prawdopodobnie smok mógłby wyglądać bardzo podobnie. No dobra, lecimy z kolejną pracą i uwaga, tak, to jest grafika przedstawiająca smoka i Steve'a. Szczerze mówiąc, było dużo grafik do wyboru. Dlaczego wybrałem tą? Ze względu chyba na moją miniaturkę, ponieważ miałem jedną bardzo podobną miniaturkę właśnie w takim stylu, że stoję przed smokiem z mieczem. I tutaj widzimy ogrom tego smoka, jaki on jest potężny. No i w ogóle to wygląda również naprawdę fajnie. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to skomentować. Nie rzuca jakoś na kolana ta grafika, ale tak czy inaczej widać, że było w nią włożone wiele pracy. I rzeczywiście to przypomina w znacznym stopniu minecraftową wersję. Dobrze, w takim razie lecimy z kolejnym mobem. I uwaga, mob, który sieje chaos i spustoszenie, jest jednym z najpotężniejszych bossów. I oczywiście mowa o Witherze. I jak będzie wyglądał Wither? No cóż, zaraz się przekonamy. 3, 2, 1. No tak, proszę bardzo, mamy tutaj oczywiście trzy głowy, tułów i końcówkę prawdopodobnie kręgosłupa. No cóż, musicie przyznać, że to wygląda przerażająco i nawet obleśnie.
Mamy tutaj twarz krzyczącą prawdopodobnie. No i rzeczywiście podziwiam autora za wyobraźnię, jest to naprawdę genialna praca. Wygląda to wszystko doskonale. No i co o tym powiecie? Możecie napisać w komentarzu, chociaż nie wiem, czy ktoś będzie skłonny do komentowania czegoś takiego. <laughs> No i słuchajcie, zaraz zaprezentuję wam kolejną pracę z Witherem, która według mnie jest najlepsza. Chyba ze wszystkich prac, niesamowicie mi się podoba. Uwaga, 3, 2, 1. Proszę bardzo. I okej, co by o tym tutaj powiedzieć? Oglądałem tą pracę kilka razy, chciałem sobie to wszystko zostawić na materiał. Ogólnie widzimy tutaj niesamowity klimat, przede wszystkim dynamikę, jaka tutaj się rozgrywa. Widać, że toczy się tutaj bój z Witherem i Steve'em, który jest naprawdę w problematycznej sytuacji. Znajduje się on na jakimś klifie i próbuje prawdopodobnie tego Withera zabić. Ale ogólnie cała otoczka, cała grafika wygląda naprawdę świetnie i mamy tutaj naprawdę wielką spójność. Zobaczcie, mamy również sześciany, które znajdują się gdzieś tutaj na tych skałkach. Wither wygląda sam w sobie naprawdę genialnie i ta wersja mi się zdecydowanie bardziej podoba niż to taka zbita głowa przy głowie. Tutaj mamy to przedstawione w znacznie ciekawszy sposób i rzeczywiście widzimy, że mamy tutaj czaszki. No cóż, genialna walka, jeśli wyjdzie jakaś wersja Minecrafta realistyczna, może za 10-20 lat, to rzeczywiście widzę to w taki, a nie inny sposób. No dobrze, przechodzimy do kolejnego moba. I uwaga, teraz niespodzianka, co dla niektórych, Jockey w Minecrafcie. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to szkielet ujeżdżający pająka. Jak mógłby wyglądać on w rzeczywistości? Będziemy tutaj mieli od razu dwa moby, pająka i szkieleta, więc uwaga! Przygotujcie się, 3, 2, 1. I oto jest. No cóż, oczywiście po raz kolejny BurMak, który rzeczywiście trzyma się sztywno zasad takich minecraftowych, czyli zobaczcie, w tle mamy rzeczywiście sześciany, co bardzo mi się podoba, bardzo podoba mi się jego styl, ale przechodząc do samej postaci. Przerażający szkielet, przerażający pająk, ogólnie przerażające towarzystwo. No cóż, wygląda to naprawdę świetnie. Już nie wiem, jak mógłbym to inaczej skomentować. Ten pająk ogólnie nie przepadam za pająkami. Nie lubię pająków, kurde, no. Tak wyszło. Ale ogólnie wygląda to naprawdę strasznie. Chociaż ten pająk nie jest najstraszniejszym, jakie w życiu widziałem. Ale tak czy inaczej jest to naprawdę genialna praca. Wow, co już o tym więcej powiedzieć. Przechodzimy do kolejnego moba. Blaze. Płomyk.
Jak mógłby on wyglądać w rzeczywistości? Jak wy moglibyście go sobie wyobrazić? No to jest zapewne trudne zadanie, ponieważ sam nie mam pomysłu, ale mam nadzieję, że nasi autorzy, twórcy, graficy z tym zadaniem sobie poradzili. Uwaga, 3, 2, 1. I oto jest płomyk autorstwa Reinder, który wygląda naprawdę fajnie, ciekawie. Nie jest to może jakieś przerażające, chociaż ten wzrok jest nieco niepokojący. Jak widzicie, ma on tutaj twarz, chociaż nie widzę ust. <laughs> Ale praca jest naprawdę świetna i bardzo kreatywna. Dziwny styl, który nie za bardzo podchodzi mi do gustu. Ale praca jest naprawdę tak czy inaczej fajna. Sam miałbym wiele problemów, żeby stworzyć coś ciekawszego. Chociaż kto wie, może mógłbym coś dla was przygotować. Co wy na to? A może to wy byście coś mogli przygotować? No, jeśli ktoś z was dobrze czuje się w grafice, to możecie wysłać mi swoją pracę na maila roxmbplay@gmail.com. A tymczasem lecimy z kolejnym Blazem i uwaga, pyk. No właśnie. Zastanawiałem się, czy zaprezentować wam to wydanie Blaze'a, jednak bardzo ta grafika wpadła mi w pamięć. Muszę przyznać, że kompozycja jest naprawdę świetnie zrobiona i ogólnie Blaze jak Blaze może trochę do siebie niepodobny, ale praca jest naprawdę fajna. <laughs> No dobrze, słuchajcie, skomentujcie, jeśli chcecie, ja nie mam tutaj już pomysłów, jak to inaczej skomentować. Mamy tutaj również twierdzę, więc minecraftowy klimat zachowany i w tle jeszcze spływająca lawa. Okej, lecimy z kolejną pracą i mamy tutaj po raz kolejny Ghasta w bardzo, bardzo dziwnym wydaniu. No cóż, chciałem wam to zaprezentować, ponieważ jest to coś innego niż prezentowane prace dotychczas. I jak widzimy, mamy tu jakieś odnóża, czy coś w ten deseń, Blaze latają w powietrzu, w środku jakieś serducho w jakiejś klatce, co to jest? Możecie też rozpocząć jakąś ciekawą dyskusję w komentarzach. No cóż, praca dziwna, jednak ciekawa, intrygująca, że tak powiem. No i cóż, tak naprawdę będziemy już lecieć chyba do ostatniego moba, którym będzie, z tego co widzę, wieśniak. Jak może wyglądać wieśniak w rzeczywistości? Lecimy. No dobrze, wieśniak z długim nosem, wyglądający bardzo dziwnie i z jakimiś takimi rękami złożonymi. Jak mógłby on wyglądać w rzeczywistości? Uwaga, za chwilę zaprezentuję wam naprawdę genialną pracę. Uwaga, 3, 2, 1. Ha!
No cóż, praca wygląda naprawdę genialnie, bardzo mi się ona podoba, jest autorstwa Kedemel. I przypomina mi ta praca takiego typowego Janusza, wiecie, jak są te memy takie, typowy Janusz. <laughs> No praca wygląda naprawdę genialnie, monobrew z tego co widzę, rzeczywiście bardzo podobny, od razu mi się kojarzy z minecraftowym wieśniakiem. Może też z tego względu, że w tle mamy minecraftowe drzwi, minecraftowy cobblestone, minecraftowe słońce, trawę i tak dalej. Oczywiście charakterystyczny nos i charakterystycznie złożone ręce. Ale ta praca według mnie chyba wygrywa wszystko, jest naprawdę genialna i niesamowicie mi się podoba, w jaki sposób autor to wykonał. Naprawdę podziwiam takich ludzi, którzy mają w swojej wyobraźni takie, a nie inne obrazy. Super sprawa, genialna rzecz. Lecimy z jeszcze jedną propozycją wieśniaka, to jest propozycja rysunkowa i jest ona autorstwa Kagato. No i jak to wygląda, możecie skomentować w komentarzach. Ja już chyba się na ten temat wypowiadać nie będę. To wygląda bardziej jak taki hardkorowy koksu. Oczywiście nie porównuję tutaj hardkorowego koksa do wieśniaka, ale po prostu chodzi mi o samą budowę ciała. Wygląda, jakby był naprawdę przypakowany. Okej, w takim razie słuchajcie, czy to koniec? Zadajecie sobie pytanie. No oczywiście nie! Jak mógłbym zapomnieć o creeperze? O minecraftowym creeperze w realistycznym wydaniu. Uwaga, 3, 2, 1. I oto pierwsza z propozycji. Autora również macie w opisie. Jest to bodajże Gabriela Nak, czy coś takiego. Jeśli źle przeczytałem, to wybaczcie. Ale ten creeper zdecydowanie jest przerażający. Jego skóra jest jakby pokryta jakimiś łuskami. Mamy tutaj odsłonięte żebra i te zęby jeszcze. I te oczodoły takie, oczy tam widzicie. Aj, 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 przerażający obraz. Ale mam dla was jeszcze jedną grafikę. Jeszcze jedną grafikę z Creepera, która jest naszego ulubionego autora. Uwaga, 3, 2, 1, pyk. BurMak. No tak, BurMak stworzył Creepera, który jest takim przerośniętym jakby mutantem. Na pierwszy rzut oka wygląda to, jakby ten Creeper miał, nie wiem, 10 metrów wysokości. Jednak wygląda on naprawdę kozacko i muszę przyznać, że BurMak chyba tutaj przyszedł samego siebie. W tle również mamy creepery, minecraftowa sceneria. No cóż tutaj więcej powiedzieć, jeszcze te pazury, zobaczcie, aj. <laughs> No cóż, genialna sprawa. W porządku, w takim razie jest to już ostatni mob, który chciałem wam zaprezentować i pamiętajcie, tych mobów jeszcze troszkę minecraftowych jest. Więc jeśli chcecie je zobaczyć, pamiętajcie o zostawieniu łapencji, o napisaniu komentarza, który mob najbardziej wam się podobał. No i jeśli chcecie, zachęcam również do udostępnienia tego filmu znajomemu, koledze, możliwe, że go to zaciekawi.
Więc jeśli chcecie, czemu nie? Okej, dobrze. W takim razie dziękuję za oglądanie. No i również włączę się do dyskusji w komentarzach, więc jeśli chcecie popisać, to zapraszam. Dzisiaj już chyba nie pojawi się żaden materiał, niestety w ten weekend miałem bardzo dużo zajęć. Jutro lecimy z kolejnymi filmami. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!